Tu przecież w latach 96-2000, no i ma trener Zbigniew Jąder nadzieję, że dziś to zaprezentuje. A więc Hemil Kłopot, Staszek i Kępiński, wyścig numer 1. Kto najlepiej ze startu? Zielonogórzanie, Billy Hemil. Dość szeroko przy krawężniku atakuje Staszek, atakuje Kępiński. Kłopot jest trzeci, ale spada w tym momencie na czwartą pozycję, choć nie daje za wygraną, ale chyba zbyt szeroko Grzegorz Kłopot. Stracił trzecią pozycję, choć teraz ładnym manewrem przy krawężniku wysforował się na trzecią pozycję. Billy Hemil z przodu, drugi jest Paweł Staszek, trzeci Grzegorz Kłopot, czwarty Robert Kępiński. A więc jeżeli tak zawodnicy dojechaliby do mety, będzie w tym pierwszym wyścigu 4-2 dla ZKŻ-u. Ale wciąż Robert Kępiński, zawodnik w kasku niebieskim, czai się tam, czyha na Grzegorza Kłopota. Hemil daleko z przodu, podobnie jak to było w meczu 1 maja z Towarzystwem Żużlowym Opole. Już rozpoczyna ostatnie okrążenie inauguracyjnej gonitwy. Drugi Paweł Staszek, trzeci jest Kłopot, czwarty Robert Kępiński. A więc jeżeli tak zawodnicy dojadą do mety, a wszystko na to wskazuje, rozpocznie się pomyślnie dla ZKŻ-u kolejne spotkanie. Mamy nadzieję, że spotkanie zwycięskie. A więc 4-2 w inauguracyjnej gonitwie dla chłopców Zbigniewa Jądera zwyciężył.